Rapido to jest to po tutejszemu szybko.
No, no.
Wszyscy zadowoleni i roześmiani, ponieważ poruszamy się łódką po akwenie wodnym będącym częścią rezerwatu biosfery, przylegającym do miasteczka Celestun, położonego nad Zatoką Meksykańską. Zdążamy w kierunku gromady ptaków. Jest to kolonia flamingów różowych. Na terenie rezerwatu, szacuje się, przebywa ich ponad dwadzieścia tysięcy. Nazwa tego gatunku wiąże się prawdopodobnie z hiszpańskim słowem flamenco, co znaczy płonący ogień i bardzo pasuje do ubarwienia tych zwierząt. Co jest przyczyną takiego koloru upierzenia? W wodach tutejszych jezior żyją gatunki niewielkich organizmów zawierających dużo beta-karotenu. Są one przysmakiem krewetek, a te smakują najbardziej flamingom, w których ten związek kumuluje się, nadając barwę ich piórom. Wyraźnie widać, że ptaki są uodpornione na wizyty ludzi. Nigdy nie wyrządzili krzywdy przyglądający się im, więc nie boją się istot przepływających na tych dziwnych łodziach.
Są takie przyszły nam jakieś te. Gadają.
Tutaj po krzakach, ale piękna natura.
O, jak pięknie. Proszę.
Gracias.
Małe.
Co?
No, to są te małe.
No, to są
O, popatrz, jak fajnie teraz. Ale super. Tutaj, ale tutaj też, zobaczcie.
I niszczą
Wszędzie.
Ale tak jak kormorany.
No, rybę tam miała.
A ja wiem, ja wiem.
No, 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 no.
No to po naszemu warzenie.
No to, no to, to może Marzenka.
No i ciemny jakiś.
It's okay, Ibis? Ibis. Like the hotels. Ibis. Like the hotels.
Zanurzamy się w las mangrowy, namorzyny. Zajmuje on podobno pięćdziesiąt dziewięć procent powierzchni parku.
Krótko, słuchajcie.
Namorzyny mogą rosnąć w słonej wodzie. Wystające ponad powierzchnię wody korzenie są to tak zwane pneumatofory. Korzenie pod wodą wrastają głęboko w błotniste podłoże, utrzymując stabilność rośliny. Namorzyny bardzo wydajnie zmieniają promienie słoneczne na materiał organiczny, będący pożywką dla licznych organizmów. Czym może być ta narośl? Niestety nie wiemy.
Ciekawe. I też się przyklei. Wyciągniemy. Weź ich wołaj.
Nie, no może w jakimś okresie tutaj jest sucho. Pod jakim baldachimem płyniemy z roślinnością. Kładka przygotowana przez obsługę parku umożliwia spokojne przyjrzenie się plątaninie niezwykłych roślin.
No. Ale tam
Wracamy.
A na przystani popsuta przez turystów gromadka szopów praczy posila się.
No se lo avientes. No te hace nada. No. Ya vámonos.
Nie ten.
Ja se tu już zacznę.
Przyglądając się szopom, sami zgłodnieliśmy.
Psuli tą rybę przyprawami.
Razem Tu ma, nie, Jest, weź, weź
Cytryną, bo to jest trochę cytryną.
Nie.
I drugie, a ty sobie weź tam masz tu i tu.